Dobry wieczór, zaczynamy Fakty po faktach. Diana Rudnik, witam Państwa i witam moich i Państwa pierwszych gości. Są z nami posłanki Magdalena Biejat, Lewica Razem. Między innymi otwierał tunel na Zakopiance, a w Wadowicach mówił o agendzie antywojtyliańskiej. Sam pan prezes miał problem, więc czuję się...
Z wyjazdu na wyjazd szuka wrogów. Próbuje znaleźć winnych wszędzie naokoło, tylko nie we własnych szeregach. W ósmym roku rządzenia jest to pewien wyczyn. I
Odciągają nas od ważnych tematów, którymi są inflacja, drożyzna, kolosalne zadłużenie pozabudżetowe, to jest czterysta dwadzieścia dwa miliardy na następny rok. To są sprawy, którymi powinniśmy się w tej chwili zajmować.
Ja myślę, że nie tylko pani ma dosyć, bo siedemdziesiąt dwa procent badanych w takim sondażu, który cytowała Rzeczpospolita, uważa, że a propos kobiet i macierzyństwa, siedemdziesiąt dwa procent Jarosław Kaczyński obraził kobiety, mówiąc o dawaniu w szyję. Więc rozumiem, że nie podoba im się ani taka retoryka, ani takie traktowanie tematu, ani w ogóle poruszanie tego tematu. To w takim razie dlaczego, po co, jeśli można takiego słowa użyć, brnie pan prezes w poruszanie tematów, na których delikatnie mówiąc nie do końca się zna, albo których nie do końca jako niewyedukowany w tym zakresie powinien poruszać, jak seksualność dzieci, jak macierzyństwo czy alkoholizm.
Ja bym
Na tych spotkaniach, chociaż była mowa, że jeśli zima, jeśli przetrwamy zimę, to będzie dobrze z wyborami, a na razie pogoda, jak mówił pan prezes, sprzyja, więc czy o inflacji, czy o płaskowyżu profesora Glapińskiego, o tym nie ma mowy. No jest mowa właśnie o, o, o takich zjawiskach, które no właśnie, kto że jeśli nie my, to takie strachy przyjdą do Polski, wrazić marsz.
oczywiście tak.
Tymczasem dziesiątego listopada, w przeddzień Święta Niepodległości, mamy miesięcznicę smoleńską. Znowu słyszymy o dochodzeniu do prawdy, choć już częściowo jest znana, ale jeszcze nie,